Gdybym był maturzystą i zdawał jutro rozszerzony angielski, powtarzałbym w tym momencie przede wszystkim słówka. Słówka, słówka, słówka. Ale okej. Załóżmy, że albo słówka macie już opanowane, albo już po prostu nie możecie na nie patrzeć. Macie ich absolutnie dość i chcecie jeszcze powtórzyć trochę gramatyki. Co w tym całym ogromie, bo rzeczywiście trochę tego jest, warto sobie powtórzyć w ostatniej chwili. No więc znowu, gdybym to ja był maturzystą, szczególnie w tym roku, to powtarzałbym następujące rzeczy. Stronę bierną. I to zarówno tę typową stronę bierną, czyli wiecie, Jaś je lwa, a lew jest jedzony przez Jasia, ona naprawiła mi samochód, samochód był, został naprawiony przez nią. The lion is eaten albo the lion is being eaten by Johnny i my car was repaired by her. Jak i have something done i it is said that she is said to, czyli ten personal, impersonal passive. Wszystko to bardzo często na maturze się zdarza. Tryby warunkowe. Wszystkie tryby idziecie na rozszerzenie, a więc zero, jeden, dwa, trzy. I ja wiem, że teoretycznie w tym roku miksów, czyli trybów mieszanych ma nie być, ale wiecie co? Rzućcie też sobie okiem na trzy plus dwa i dwa plus trzy. To nie jest nic trudnego, jak już znacie zero, jeden, dwa, trzy, a znać nie zaszkodzi, szczególnie że niezbadane są wyroki C K E. Czasowniki modalne w przeszłości. I mówię tutaj zarówno o przeszłości na przykład can, czyli could, jak i przeszłości must, czyli had to, ale też, a może nawet przede wszystkim perfect modal, czyli czasownik modalny have i czasownik w trzeciej formie. Verb patterns, czyli tak zwane wzory czasownikowe, a więc to, w jaki sposób zachowuje się drugi, ten mniej ważny czasownik w zdaniu. Na przykład dlaczego jest she promised to help me, a nie she promised helping me, albo dlaczego jest she warned me against going there, a nie she warned me against to go there. To jest właściwie co roku i właściwie co roku wszystkich zaskakuje. Hmm? Wish i if only. A tak właściwie to cały Unreal Past. Mówię wam, przyda się. Czasy perfect i perfect continuous. Wszystkie. Present perfect, present perfect continuous. Past perfect, past perfect continuous. A nawet future perfect i future perfect continuous. Co zresztą będzie się pięknie łączyć z tym modalem w przeszłości. To niby nie jest trudne, to niby nie powinno być trudne, jeżeli orientujemy się w angielskich czasach, a jednak też zbyt często sprawia wam to problemy. I to są rzeczy, które są właściwie co roku. Nawet jak nie w tym okropnym, mitycznym zadaniu dziewiątym, czy nawet zadaniu siódmym. To są to konstrukcje bardzo często używane w ogóle na maturze rozszerzonej, we wszystkich zadaniach. I znajomość ich bardzo wam się przyda. A dodatkowo w tym roku, w tym roku w szczególności, proponuję skupić się na jeszcze dwóch kwestiach. Po pierwsze na mowie zależnej, a po drugie na would rather i had better. W szczególności. I chociaż powtarzam to od kilku lat, to w tym roku znowu to powiem. Strasznie dawno nie było mowy zależnej w zadaniu dziewiątym. Może w końcu trafię? Jednak bym powtórzył. I would rather had better też coś podejrzanie dawno nie było, a to jest świetna konstrukcja, żeby ludzi w konia robić. Co? Dużo? A ty masz jeszcze pół godziny przed snem? Albo nie wiem, dwadzieścia minut przed maturą? To przede wszystkim strona bierna, tryby warunkowe i czasowniki modalne w przeszłości. No i wiecie, Ta mowa zależna. Strasznie dawno jej nie było. Czy na pewno coś z tego będzie w zadaniu siódmym, ósmym, dziewiątym? Tak na sto procent to nie, ale jest mała szansa, że coś się nie trafi. Więc jak ja bym miał powtarzać, to powtarzałbym w ostatniej chwili właśnie to. Co więcej, są to rzeczy, które na pewno Wam się na maturze tak w ogóle, tak ogólnie przydadzą. Nawet jeśli nie w tych zadaniach z gramatyki, choć naprawdę jest mała szansa, że to się tam nie przyda, to w tych wszystkich pozostałych zadaniach z czytania, ze słuchania, a nawet na pracy pisemnej. Bo tam się tym wszystkim będzie można popisać i zdobyć dzięki temu więcej punktów za bogactwo językowe. Mhm. I już. A jutro zobaczymy, co i czy trafiłem. I jeszcze raz powodzenia. Będzie dobrze. Trzymam kciuki. Cześć.